Cześć i witam i chciałem dzisiaj wam taką straszną wiadomość powiedzieć, że serwer mnie odłączyło z serwera niestety, z gry i teraz muszę grać na innym serwerze i gram inną z postacią. Ale i tak miałem to w planach, żeby ten, ponieważ bo tamtą to było takie tylko bardziej test, nie? A i tak ten. No i właśnie, witam w, no, tak naprawdę w pierwszym teraz odcinku tego Eternal War'a, znaczy areny, takiego normalnego. Dobra. I mam teraz takiego, jestem teraz głównie tankowym playerem. No. Jestem tankowym playerem. No, jestem tankowym playerem. To jest drugi zestaw broni. Tak, mój brat gra w GTA 4. No dobra. Więc będziemy grali teraz od nowa, tak naprawdę. Dobra. To pierwsza misja. Chyba już nawet nagrywałem to z wami. O Boże. To teraz nie będę story nagrywał, tylko same walki, dopóki nie dojdę do tego, w czym byłem. Dobra, jestem moim tankiem, ale ja chcę być innym bardziej. Ona lata! Jej! O, widzicie, mam tylko jeden. No to jest Mustang! O, Bera ubudziłem. Nie widziałem, tam nie było. Yeah, yeah, yeah. This is warming. Dobra, bigo, jej. Bardzo fajniej mi się tym takim gra. Tankiem gra niż warriorem. Nie, tak. To się taka... Ta. Status, znaczy... Taki typ gamera. Nie, taki typ gamera.
Ale który jest fajny?
No ale muszę od nowa startować moją grę. Wtedy już byłem wyśmienitym gamerem. Ale długo będę grał, że odrobię moje zaległości. Loszod! To przecież on był tamtym moim tym. Loszod, ja chciałem właśnie tobą grać, a muszę cię teraz zabić.
Ready to die.
O ja muszę Loszoda zabić. Da. O, lubiałem go. Bardzo go lubiałem.
Wow. A ten co grałeś nim teraz?
Dobra. Teraz, no, to by było dzisiaj na tyle, bo skończyłem pierwszą misję. No i co? Na razie i cześć.